W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dwudziesty czwarty dzień czerwca. Ćwiczenia na cześć serca Pana Jezusa. Serce Jezusa, przedmiot upodobania. Rozkosze Trójcy Przenajświętszej. Święta Gertruda. Bóg przez wzgląd na zasługi Pana Jezusa udziela nam w każdej chwili naszego życia wielu łask swoich, zdolnych usposobić nas do zebrania niezmiernych skarbów do wieczności. Jednak my, niebaczni, w każdym dniu ogromne samowolnie czynimy straty. Większa część naszych dobrych uczynków traci wartość dla braku prawej intencji. Wyjdźmy już raz na zawsze z tego odrętwienia i usiłujmy czynić sprawy nasze zasługującymi na żywot wieczny, przynoszącymi chwałę Bogu naszemu. Dobrze by było użyć w tej mierze ćwiczenia, jakie nam podaje Blozjusz. Polega ono na ofiarowaniu naszych dobrych uczynków i wszystkich naszych spraw Najsłodszemu Sercu Jezusa, aby przez nie oczyszczonymi i udoskonalonymi zostały. W tym bowiem sercu znajduje się tyle tkliwości i miłości dla nas, że w każdej chwili gotowe jest sposobem godnym siebie udoskonalać i uświęcać dobra, jakimi nas ubogacił. Pan nasz sam powielekroć uczył świętą Gertrudę wspomnianego ćwiczenia. Razu jednego między innymi ukazał się jej w towarzystwie świętego Jana Ewangelisty, który zajęty był pisaniem. Raz maczał pióro w kałamarzu trzymanym w ręku, kreśląc głoski czarne, to znów maczał je w boku Pana naszego i wtedy zgłoski jego były czerwone. Pan nasz dał poznać tej świętej, że zgłoski czarne wyobrażały czyny zwyczajne duszy, zaś zgłoski czerwone przedstawiały te, które były wykonywane w zjednoczeniu z jego zasługami.
Korzystajmy z tej nauki. Jeśli kochamy rzecz jaką czy osobę, jeśli odprawiamy modlitwę, zajmujemy się pracą lub znosimy cierpienie, kochajmy, módlmy się, pracujmy, cierpmy w zjednoczeniu z miłością, modlitwą, pracą i cierpieniem serca Jezusowego. Więcej powiem, gdy popełnimy błąd jaki, po upokorzeniu się głębokim, pospieszajmy do serca Pana Jezusa. W sercu Jego weźmy cnotę przeciwną złym skłonnościom naszym, jako to pokorę, miłość chrześcijańską, poddanie się wyrokom boskiej opatrzności, znoszenie błędów bliźniego i tak dalej. I ofiarujmy je Ojcu Przedwiecznemu jako wynagrodzenie za nasze przestępstwa. Jest to sposób krótki i łatwy do spłacenia długów naszych w tej zaraz chwili, w której je zaciągamy, a także jedyny do uposażenia duszy naszej w najobfitsze skarby zasług i bogactw duchowych. Tak zwykle postępowała niegdyś Małgorzata Maria. Wzorem jej po wszelkich upadkach naszych miejmy zwyczaj przystępować po prostu do najmilszego serca Pana Jezusa, tak do Niego z ufnością mówiąc: Panie, widzisz zło, którego się dopuściłem. Zapłać, proszę Cię, za ubogiego więźnia Twego bogactwami serca Twojego. Wieczorem złóżmy w to przenajdroższe serce wszystkie czynności dnia minionego, prosząc, aby raczyło oczyścić wszystko, co w nich za niedoskonałe uzna. Pewnego dnia święta Gertruda modliła się i dokładała wszelkich starań, aby tej świętej zabawie godnie odpowiedzieć. Jednak skutkiem ułomności ludzkiej nie przestawała doświadczać wielu roztargnień, co ją pogrążyło w bolesnym smutku. Jakiegoż, mówiła sama do siebie, jakiegoż pożytku spodziewać się mogę z podobnej modlitwy, z tak wielkim rozproszeniem duszy odprawionej? Pan Jezus dla jej pociechy okazał jej serce swoje i tak do niej przemówił.
Oto serce moje, przedmiot upodobania, rozkosze Przenajświętszej Trójcy. Daję Ci je, byś nim dopełniła to, czego brakować Ci będzie. Polecaj mu z ufnością wszystkie sprawy swoje, ono je doskonałymi uczyni w oczach moich. Serce moje będzie odtąd zawsze gotowe służyć Ci i wszelkie Twoje niedbalstwa z chęcią za każdym razem wynagradzać będzie. To, co najsłodszy Zbawca mówił do świętej swej sługi, powtarza dziś jeszcze i do nas. Dlaczego więc nie chcemy korzystać z daru tak szacownego, z tak zyskownej ofiary? Modlitewka strzelista. Serce Jezusa, spój mnie tak ściśle ze sobą, by już nigdy i nic mnie od Ciebie oderwać nie mogło. Boskie serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Serce bez mazy Maryi, módl się za nami. Módlmy się. O Boże, Ty wiesz, żeśmy nicością, bez Ciebie nic uczynić nie możemy, że wszystko, co bez Ciebie i nie dla Ciebie czynimy, obrzydliwością jest tylko. Twa łaska zatem niech sprawi, aby odtąd wszystkie myśli, mowy i czyny nasze, każde uderzenia serc naszych były w zespoleniu z Twoim, o Jezu, i własnością Twego najsłodszego serca. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.